Mazowsze to szczególny region dla Polski. Wszyscy to wiemy, szczególnie ja, mieszkanka południowego Mazowsza. Chcę powiedzieć, że Mazowsze to taka soczewka, w której skupia się zarówno nasza pracowitość, jak i przedsiębiorczość. To, co dzisiaj się wydarzy, czyli podpisanie już trzynastego kontraktu terytorialnego z dotychczas podpisanych, szczególnie ważnego kontraktu, bo dotyczącego właśnie Mazowsza, ale też ważnego dlatego, że zawierającego sto trzydzieści dziewięć strategicznych inwestycji określonych w tym kontrakcie. Szacujemy, że zaangażowane środki, które będą płynąć, środki publiczne, europejskie i krajowe, na działania z zakresu polityki rozwoju w województwie mazowieckim mogą osiągnąć poziom powyżej czterdziestu dziewięciu miliardów złotych.
Kontrakt jest największy w Polsce. To jest kwota ponad czterdziestu dziewięciu miliardów złotych. On jest skierowany przede wszystkim na duże projekty infrastrukturalne, ale również na całą sferę badawczo-rozwojową. W związku z tym znakomicie podnosi konkurencyjność regionu. Duże pieniądze na kolejne odcinki metra, na modernizację i rozbudowę linii tramwajowych, na wsparcie dla zarówno kolei mazowieckich, jak i szybkiej kolei miejskiej, nie tylko na tabor, ale też na zaplecza. No bardzo ciekawie się zapowiada kilka projektów z obszaru kultury, na przykład siedziba dla Symfonii Varsovii, ale też umieściliśmy w tym kontrakcie nową siedzibę dla Muzeum Kolejnictwa. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie terminem rozliczenia tego wszystkiego, więc musimy te działania i te inwestycje realizować bardzo sprawnie, bardzo szybko.